Znamy powołania Michała Probierza na czerwcowe zgrupowania reprezentacji Polski. Cześć, dzień dobry, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, Piotr Rzepecki, Michał Probierz odsłonił karty. Znam listę dwudziestu dziewięciu zawodników, którzy zagrają dwa towarzyskie mecze w czerwcu z Ukrainą, a także z Turcją, no i którzy być może pojadą na zbliżające się Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Żeby sobie to wszystko poukładać, przede wszystkim zacznijmy od formy przedstawienia tego składu, a więc jak wyglądał ten komunikat w sprawie ogłoszenia e, drużyny narodowej na turniej Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nie postanowiono zwołać konferencji. Pierwsza gdzieś koncepcja była taka, że ten skład otrzyma opinia publiczna około godziny dziewiętnastej. Będzie to zwykły, prosty komunikat bez specjalnego tłumaczenia. W, w nawiązaniu, tak jak to było przed laty, pamiętamy takie głośne, huczne konferencje prasowe i też taka, powiedziałbym, bardzo konkretna argumentacja poszczególnych selekcjonerów. Tak to było za czasów Czesława Michniewicza, Fernando Santosa, no i też dużo, dużo wcześniej. Tutaj postanowiono zrobić to dosyć inaczej, dosyć, powiedziałbym, dziwniej, bo listę selekcjoner Probierz ogłosił, uwaga, podczas turnieju golfowego. Tak, nie przesłyszeliście się, to był turniej golfowy, bo doskonale wiemy, że selekcjoner Probierz no to jest naprawdę miłośnik tego sportu, a przeczytał ten skład podczas turnieju Rosa Challenger Cup. Zostało tak to zorganizowane, no i my teraz otrzymaliśmy już jakby pełną listę tych zawodników. Żeby przejść sobie do konkretów, tak wygląda ten skład Michała Probierza, a więc jak w tej chwili widzicie na grafice, czwórka bramkarzy, mamy także obrońców, pomocników i napastników. Łącznie tych piłkarzy jest dwudziestu dziewięciu i chyba nie ma dużych zaskoczeń. Oczywiście mówię względem tego, co otrzymywaliśmy przed kilkoma dniami, no bo wczoraj, przedwczoraj do opinii publicznej docierały te, powiedziałem, takie spekulacje medialne. Portal Meczyki był chyba taki najmocniej zaangażowany właśnie w przedstawienie tej listy nazwisk. No i tam dowiedzieliśmy się między innymi, że zabraknie na tej liście Matiego Casha, gdyż zawodnik Aston Villa jest kontuzjowany. No jak to bywa w przypadku każdych powołań, na każdy duży turniej zawsze pojawia się, pojawiają się przegrani, wygrani, zawodnicy nieoczywiści, no i piłkarze, których po prostu tutaj zabrakło. Ja tak patrzę na tę listę i mówiąc szczerze, nie ma dla mnie jakiegoś takiego dziwnego, niezrozumiałego wyboru. Oczywiście możemy się zastanawiać, czy nie powinien pojechać Dominik Marczuk, który przed kilkoma dniami świętował z Jagiellonią Mistrzostwo Polski, ale gdybyśmy sobie rozbili ten skład na jedenastkę, a także zmienników, no to wychodzi, że wszystkie te decyzje się bronią. Zresztą zrobiłem coś takiego, a więc wypisałem sobie jedenastkę taką teoretycznie podstawową, a także zmienników. Jak w tej chwili widzicie, tak wygląda ten mój skład, no powiedzmy pierwszy garnitur na Mistrzostwa Europy dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zawodnicy właśnie w tej drużynie zaznaczeni kolorem białym to są ci podstawowi, no a żółtym kolorem, też mniejszą czcionką, piłkarze teoretycznie rezerwowi. No i tutaj mamy jak na dłoni, wszystko jest, powiedziałbym, logiczne. Każda pozycja jest obsadzona minimum dwójką zawodników, a na niektórych pozycjach jest aż trójka piłkarzy. No i po kolei, no w bramce oczywiście Wojciech Szczęsny, doświadczony golkiper Juventusu, który wraz Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego zakończy swoją karierę reprezentacyjną. Dwóch zmienników to jest oczywiście Marcin Bułka, a także Łukasz Skorupski. Zabrakło między innymi Drągowskiego, no i też selekcjoner Probierz wychodzi z tego takiego swojego, powiedziałbym, sztywnego założenia, że ta hierarchia, jeżeli chodzi o bramkarza, jest już ustawiona i ugruntowana. Tutaj ewidentnie widzimy odchylenie od normy, a więc pojawienie się Marcina Bułki kosztem wspomnianego Drągowskiego. Natomiast jeżeli chodzi o stoperów, bo wychodzę z założenia, że zagramy trójką z tyłu, no to tutaj mamy podstawową trójkę. Tak to zresztą wyglądało chociażby w tym meczu z Walią, a więc no umówmy się, ostatnim meczu kadry, no i też w tym meczu absolutnie najważniejszym. Wówczas grali Dawidowicz, Bednarek i Kiwior. No i jeżeli chodzi o ich zmienników, to jest odpowiednio Salamon, Walukiewicz, a także Bochniewicz. Na bokach podejrzewam, że nie będzie zaskoczeń, no bo na prawej flance zobaczymy pewnie Frankowskiego, jego zmiennikiem będzie Bereszyński, z drugiej strony na lewej Zalewski, który gra w kadrze kapitalnie, oczywiście ma swoje problemy w klubie, bo nie jest tam piłkarzem podstawowym, zwłaszcza po zmianie trenera w Romie. Też włoskie media dyskutują na temat przyszłości Zalewskiego, że być może w ogóle opuści stołeczny klub, natomiast zmiennikami w kadrze Zalewskiego będzie Tymoteusz Puchacz, a także Michał Skóraś. No i wyżej w tym moim składzie na pewno zagra, przynajmniej tak mi się wydaje, biorąc pod uwagę to, co oglądaliśmy w tych ostatnich meczach kadry, Slisz, a także Piotrowski, wyżej Piotr Zieliński. Ich zmiennikami będą odpowiednio Romanczuk, Moder, Szymański, Urbański, a także Sebastian Szymański, no bo ten pierwszy Szymański bez literki to jest oczywiście Damian. Natomiast jeżeli chodzi o napastników, tak to bazowo ustawiłem dwójka dziewiątek, Arkadiusz Milik, Robert Lewandowski. Zmiennikami mogą być Buksa, Grosicki, a także Świderski oraz Krzysztof Piątek. Tak się zastanawiałem raz jeszcze, kto tutaj ewentualnie mógłby wejść do tego składu, bo jestem takim sympatykiem talentu między innymi Mateusza Bogusza, oglądam jego no mecze nie, ale skróty i gdzieś te akcje w M L S, więc być może on mógłby się tutaj pojawić, tylko właśnie pytanie za kogo, bo mamy bardzo ofensywnie grającego Piotra Zielińskiego, jest też będący w gazie Sebastian Szymański, a więc liczba tych dziesiątek no też nie może być przesadnie duża, zwłaszcza że najpewniej nie będziemy grali jakoś turbo ofensywnie, więc no właśnie pytanie, kto tutaj mógłby się pojawić. No i też warto dodać, że nie ma nikogo chociażby z Legii Warszawa, w średniej formie jest Bartosz Kapustka, zresztą nie był powoływany od dłuższego czasu do kadry, też selekcjoner Probierz zrezygnował z usług Pawła Wszołka, Jędrzejczyk też jest pewnie po drugiej stronie rzeki, więc no gdzieś z polskiej ligi powołania otrzymali tylko zawodnik Lecha Poznań Salamon, piłkarz Pogoni Szczecin Kamil Grosicki, no i oczywiście zawodnik Jagiellonii Białystok, a więc Taras Romanczuk. No i też na marginesie dodajmy, że znalazł się w tej kadrze Oliwier Zych, natomiast bramkarz Puszczy, który najpewniej latem wróci do Aston Villa, bo ta, to wypożyczenie nie zostanie przedłużone, on będzie pełnił rolę w tym składzie, taką jaką pełnił Kacper Tobiasz przed no już dwoma laty na Mundialu w Katarze, a więc będzie takim zawodnikiem dodatkowym do rotacji, raczej do treningów, no i nie będzie z jego usług w takim sensie piłkarskim, nie będzie z niego korzystał podczas turnieju Michał Probierz. Chciałem też sobie porównać, jak wyglądała nasza kadra podczas Mundialu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wiadomo, to był inny selekcjoner, no generalnie to też były inne czasy, bo w kadrze grali jeszcze między innymi Grzegorz Krychowiak czy Kamil Glik, oni stanowili przecież ten kręgosłup naszej reprezentacji. Natomiast doskonale wiemy, że obydwaj zakończyli kariery w kadrze, chociaż jeżeli chodzi o Glika, no to jeszcze nie było takiej jasnej zero-jedynkowej deklaracji. Natomiast sprawdzimy sobie, kto właśnie został powołany na katarski mundial, a kto został powołany teraz na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Przed Wami kolejna grafika, tutaj myślę, że zrobiłem to w miarę czytelnie, to znaczy zawodnicy zaznaczeni kolorem czerwonym, no to są piłkarze, którzy pojawili się zarówno w Katarze na mundialu, jak i pojadą na Mistrzostwa Europy dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jak w tej chwili widzicie, to był Szczęsny, Skorupski, jeżeli chodzi o obrońców Bednarek, Kiwior, Bereszyński, Frankowski. W drugiej linii pojechali Zieliński, Damian Szymański, a także Sebastian Szymański, Michał Skóraś, Zalewski, Grosicki. No i wśród napastników zabrakło tylko Buksy, który był wtedy kontuzjowany, a pojechali Milik, Lewandowski, Piątek, a także Świderski. No z takich dużych, gdzieś powiedziałbym, piłkarzy, których nie ma, z takich największych nieobecnych, poza wspomnianymi Krychowiakiem, a także Glikiem. Na pewno warto wspomnieć na temat Krystiana Bielika, z którego w ogóle nie korzystał Michał Probierz, no i którego już gdzieś też my chyba zapomnieliśmy jako kibice reprezentacji Polski, zwłaszcza po tym w cudzysłowie sprincie po meczu, w trakcie meczu Polska-Francja na mundialu. Nie ma też na pewno z takich piłkarzy, którzy wtedy byli, powiedziałbym, zawodnikami znaczącymi, albo przynajmniej zawodnikami do rotacji. Na pewno nie ma Wieteski czy Żurkowskiego, to byli też tacy żołnierze Michała Probierza, no ale też wiadomo, jak to wygląda, jeżeli chodzi o e, zmiany, jeżeli chodzi o kolejne lata, że właściwie w futbolu wszystko się błyskawicznie zmienia, no i też trzeba na bieżąco reagować i korzystać z zawodników, którzy są teraz w aktualnej formie, e, no bo na przykład wówczas podczas katarskiego mundialu nieźle wyglądał Jakub Kamiński, dzisiaj tego chłopaka w ogóle nie ma, bo jest ledwie rezerwowym w swoim klubie. Tak jak przy okazji każdego dużego turnieju pojawiają się właśnie głosy zapytania, kogo nie ma, kogo brakuje, kto tutaj nie powinien absolutnie jechać. Moim zdaniem to są chyba takie najbardziej uzasadnione, normalne i zwykłe powołania. Tutaj nie ma absolutnie żadnej bomby, żadnego takiego, powiedziałbym, hitu, czy to gdzieś takiej, powiedziałbym, sensacji, no czy zawodnika zwyczajnie, mówiąc prosto, który by się tutaj nie nadawał, nie pasował. Moim zdaniem to wszystko się broni, zwłaszcza jak rozpisałem to w, na grafice ze składami. No to wtedy wydaje się, że to wszystko jest jakby tutaj zrozumiałe, że każda pozycja jest dobrze zabezpieczona. Pytanie tylko, w, czy na przykład właśnie Bogusz nie powinien pojechać, natomiast myślę, że to też nie jest jakiś taki temat, który będzie szczególnie grzał, no bo ewentualnie tak mówilibyśmy o zawodniku o numerze, nie wiem, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, który też pewnie byłby drugim albo trzecim zmiennikiem. Słowem, tak to wyglądało, my już znamy tę kadrę reprezentacji Polski, no i teraz będziemy się gdzieś zastanawiali, jak nasze orły zagrają w tych najpierw dwóch meczach towarzyskich, a później już na samym turnieju. Dajcie znać koniecznie, kto waszym zdaniem powinien jechać, a kogo tutaj zabrakło, jakie są wasze decyzje, no i co wy byście tutaj zadecydowali, gdybyście właśnie byli selekcjonerem kanału trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.